Szanowni mieszkańcy Łańcuta, niestety w tym roku, troszkę w innych okolicznościach, będziemy świętowali Święto Konstytucji 3 Maja. Z wiadomych względów nie możemy spotkać się wszyscy razem i tak ochoczo jak co roku obchodzić tego święta. Konstytucja 3 Maja dawała Polakom zawsze otuchę, dawała pewną wiarę w to, co robili. I dzięki temu potrafili przetrwać podczas zaborów, potrafili przetrwać ciężkie lata okupacji. Dzisiaj też mamy dość ciężkie czasy, z którymi wszyscy się borykamy. Ale ta siła Konstytucji i pamięci o niej powinna pozwolić nam przetrwać. A dokument Konstytucji 3 Maja będzie tak jak w przeszłości dalej źródłem inspiracji do naszego pozytywnego myślenia i pozytywnego działania na przyszłość.
Tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Tymi słowami Karol Baliński przez 2,5 wieku inspiruje nas.
Myślę, że najtrudniejszy okres już mamy poza sobą. Nadeszła wiosna. Piękny okres, w którym wszyscy radujemy się z okoliczności przyrody i z otaczającego nas świata. I liczę na to, że ten nowy wiosenny czas nastroi nas wielkim optymizmem i będziemy już zmierzali ku lepszym, fajniejszym dla nas wszystkim czasie. I życzę wszystkim mieszkańcom naszego miasta miłego świętowania i dużo optymizmu.